Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę w dzień zmartwychwstania. Przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba, pobłogosław chleb i wszelkie świąteczne pieczywo. Baranku Boży, pobłogosław także mięso, wędliny i wszystkie pokarmy. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław także te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich, gości, mogli dzielić się wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty Twojej, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Panie Jezu Chryste, zasiądź między nami, udziel nam radości Twego zmartwychwstania, byśmy okazali się Twoimi uczniami, a stół nasz niech będzie znakiem pojednania. Amen.
Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie, zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Zwycięzca śmierci,
Śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród Wierny trwoży się przestrasza na cud Jonasza. Alleluja.
Powietrzem dla mnie jest, powietrzem dla mnie jest obecność Twoja święta w sercu mym. Powszednim chlebem mym, powszednim chlebem mym, Twe żywe słowo dane mi dziś bez Ciebie.
Z dwóch względów jest to bardzo ważne dla biesiadników. Po prostu mogą się ze sobą spotkać, a jednocześnie no, otrzymują pożywienie i to myślę, że zupełnie niezłe.
Się cieszę, że tu jestem na Słowiańskiej u kierownika, który stołówka piękna, ładna, smaczne obiady są, grzeczne są ludzie, przychodzą bardzo dużo.
Dla niektórych jest to pewnie posiłek pierwszy od kilku dni, bo są to osoby bezdomne, osoby samotne, osoby ułomne, które no, nie mają odpowiednich środków, żeby sobie móc kupić świąteczne posiłki.
Poza tym cieszę się, że jestem żoną, że jeszcze mogę chodzić, jeżdżę na wózku. Serdecznie dziękuję.
Mówię, dzięki temu jestem wśród ludzi, ludzi potrzebujących, będących w podobnej, podejrzewam, sytuacji jak ja. Po prostu za to dziękuję.